Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Outlaście Whistleblower, będę tak mówił, i dzisiaj rymowanka. Glauskin pannę tworzył, pręt mu na wylot serce otworzył. I oczywiście w poprzednim odcinku musiałem bardzo długo wytrzymać, żeby po prostu rozpocząć na nowo naszą zabawę. Tak chyba no bardzo długo czekałem na to. Bardzo, ale będzie tylko jeden odcinek. Male Ward. Czyli z kobiecego przechodzimy na męski. Trochę się boję, cykam. Tutaj nie działa, czyli nas prowadzi za rękę. Uuu, I see fire. Czy... Wait a minute. I have question. Teraz widzimy pożar w tle. I mam pytanie. Pożar wybuchł w pierwszej części także jako Miles wtedy chyba. Nie pamiętam dokładnie. Spaliliśmy właśnie, uciekaliśmy też przed ogniem i też jest blisko poranka, jak widzicie. 12 godzin minęło, więc być może... Patrzcie na to. Dobra. Fajna muzyka. Zaczepiste.
Not all of them attached to a man. Let's wrap this up and get back to the truck.
Dobra, są żołnierze i tutaj pojawia się moja teoria, że zarówno Outlast główny, jak i Whistleblower dzieje się... Oho, będziemy się przed nimi ukrywać. Dobra, i to są moje przemyślenia, że właśnie to się dzieje już po zabiciu Milesa, czyli głównego bohatera pierwszej części, albo przynajmniej jeszcze przed minimalnie. Dokumenciki. Bateryjki rozpieszczają mnie. Strzelają, kurde. Ja powiem, serio? Ja się cykam ich bardziej niż psychopatów. Bo widzieliśmy, co zrobili z Milesem w pierwszej części, nie? Ja tam nie idę tak w zasadzie, nie? Jeszcze kulejem.
Copy that. Incoming. We're coming. Hold on.
Dobra. Mam nadzieję, że wszyscy... Nie wiem, czy to jest koniec. O, pali się. Teraz z innej strony widzę. Trochę się cykam, wiecie.
Zapisywanie. Czyli możliwe, że to się dzieje w podobnym okresie albo w laboratorium, więc być może my, czyli Waylon, no po prostu sobie chodziliśmy tutaj. O, znam to miejsce. Tutaj w pierwszej części wyskoczył potwór taki. Czyli znaczy, że albo jest... Nie wiem, jak tutaj przeskoczyć. Dobra, próbujemy, nie? O, tu jest. Z drugiej strony, no tak, zapomniałem. Skleroza. Co? Aha. Dokumenciki bym sobie zabrał, nie zabrał dokumencików. Kurde, tak. Tak wygląda, że albo to jest końcówka, albo bardzo blisko końcówki. Patrzcie. O tak, tak, to kojarzę. No ewidentnie. O, ten hol poznaję. I tak bardzo go poznaję. O tak. Tutaj uciekaliśmy przed wielkim świniakiem. O, przepraszam.
Tam uciekaliśmy w tamtą stronę. Więc na wszelki wypadek, na wszelki wypadek. Płonący kościół. Kaplica. No tak, to jest kaplica ojca Martina. Dokumenty. Ja wiem, że tutaj te ostatnie literki wam odcina, ale jest dobrze. Billy Hope. Oczywiście sobie zatrzymujcie, bo oczywiście, czyli oczy zwisajcie, ja nie będę w żaden sposób tutaj niczego robił. O, ale wspomnienia, nie. Wszystko pozamykane, czyli znaczy, że to jest minimalnie po. No muszę, no. Wszystko pozamykane z pierwszej części. Ładnie to zrobiło. Klimacior jest.
Mr. Park. <laughs> How the fuck are you still alive? Let's make a deal. You help me, I'll help you.
A tam jest.
God, I'm stuck like a pig.
Dobra. To już jest końcówka końcówek. Wróć. Tak, wracamy do domu. Kurde.
Help me up. Die already.
O matko, jaki on jest uparty.
No one can know. No one.
Kurde.
I to jest Waldirder tym razem jest naszym z pierwszej części gościem. Kurde, kończymy Outlasta dzisiaj. A ja nie jestem przygotowany na następny tydzień. No dobra, zobaczymy. Jak wesoło. Na koniec ubrałem się w tą straszną... Znaczy, moi pacjenci to powią o tym, co mam na sobie. Nie lubią tego. Wolą tamto zielone, bo jest podobno mniej straszne, nie? No wszystko szukamy. Muszą być jakieś jeszcze dokumenciki, bo nie dostałem trofki za zdobycie wszystkich tych. No obchodzimy, nie? Bo ja chcę tutaj na 100%. Dużo pozytywniejszy jest Whistleblower od podstawki. W zasadzie tak jakby patrząc, no to zginęliśmy tylko 2 razy. Ciekawe, czy to jest otwarte. Tak. Ale będę chuj, jak tutaj wejdę, nie? Będę. Ja jestem ciekawy, nie? Czy tutaj się... Wszystko jest. Ja jestem ciekawy, nie? Ciekawy, ciekawy i to mocno. Nie, nic nie działa. Nie możemy biegać, nie możemy nic. Trochę lipa. Nie wespniemy się teraz przez to. A no tak. Tutaj jako Miles, nie pamiętam, czy to Miles był, czy jak. Wspinaliśmy się tu. To nie ma żadnych dokumentów. Żadnych. Będę musiał szukać gameplay, let's play. Ale dała nam gra możliwość wejścia tutaj.
Szacun, szacun. Dobra, wracamy. No. Jak widzicie tego banana, to nie wiem, co za tydzień. Za tydzień na pewno jakiś let's play, gameplay, a tym razem chciałbym i ocenić Outlasta Wii pierwszego i Whistleblower. Nie pamiętam, czy oceniałem Outlasta pierwszego. Szczerze? Bardzo nie pamiętam. No, widać, że dodatkowe samochody przyjechały. Trzeba patrzeć w tył, bo przez chwilę widać bohatera pierwszej części. No póki co nie widać. O dobra. Tutaj można wejść? Kurde. A są te obrazki? Są obrazki z początku, są obrazki. No tak. Plus 10, plus 10. Za taki szczegół to plus 10 naprawdę. Kurde. Jest. Jest bohater pierwszej części. Ale dlaczego nasz chce zatłuc? Tego nie wiem. Kurde, jakichś dokumentów brakowało.
You press that button, there's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
Walwirder projekt jest. Jest, oczywiście. Oczywiście. Tak. Czy ja mogę? Lewy przycisk. Oczywiście. To jest moja decyzja.
Odblokowano osiągnięcie. Nie zdobyliśmy wszystkiego. O ty. Ocena. Nie wiem, czy oceniałem Outlasta, ale według mnie Outlast bez tego dodatku jest niepełny. Teraz znamy całą historię. Całą historię. Wow. Powiem, że jest niesamowita. Ja będę naprawdę chciał poza serią zdobyć platynkę, czyli 100% tej gry, bo ta gra zasługuje na to, żeby zdobył 100%. Wow. Szał. Nie wiem, czy mnie słyszycie teraz, ale jestem... Eddie Glaskin, no jest. Powiem, że dzięki temu, że sobie nie zespoilerowałem, to grało się fajniej. Grało się fajniej. Gra... Powiem, że gra jest fajniejsza. Znaczy, dodatek jest fajniejszy niż główna podstawka. I to jest fajne, bo bez podstawki cała historia z głównej serii jest nie do końca przetłumaczona, taka niepełna. Teraz znamy całą historię i oczywiście bardzo fajna jest ta gierka. Tak oceniając już na koniec, to ta grywalność jest na wysokim poziomie, naprawdę na wysokim poziomie. Tam się zdarzają jakieś pojedyncze takie, ale straszyć straszy, naprawdę. No taka dziewiątka, powiem, jeżeli chodzi o grywalność, to dziewiątka. Grafika. Grafika w horrorach nigdy nie była najważniejsza, ale ja myślę, że taka, jak na tamte czasy, ósemka na pewno. Ale muzyka. Muzyka w tej grze to jest złoto. To jest najwyższej... To jest dziesiątka, nie? Dla mnie to jest dziesiątka. Dziesiątka dla tej muzyki zasłużona. Naprawdę. Jeżeli chodzi o Outlasta pierwszego, to wydaje mi się, że dużo zepsuł no po prostu wielki, wielki koksu, który po prostu wszystko zepsuł. W zasadzie wszystko zepsuł.
Natomiast tutaj Gloveskin był dużo bardziej taki inteligentny, dużo bardziej taki parszywy, tak. Taki też czułem się troszeczkę winny tego, co się z nim stało. No i oczywiście skończyliśmy Outlasta, zarówno część główną, jak i część Whistleblower. Ja będę z wielką chęcią poza wszystkim po prostu sobie kontynuował tą grę, żeby zdobyć przynajmniej ja to mówię, 100% tej gry, bo trzeba przejść ją na hardzie, nie? Ja nie wiem, nie? Ale na pewno na sofcie będę przechodził grę, żeby zdobyć wszystkie znajdźki i na pewno będę pomagał sobie internetem, a szczególnie jednym kanałem, gdzie jest niby to wszystko zrobione na 100%. I co jeszcze? No gra jest naprawdę dobra. Naprawdę dobra. Myślę, że gdybym nie poznał Outlasta głównego na początku, to też bym się bardziej bał, może, możliwe. I dobra, no, całkowite oceny na koniec. Dla mnie zarówno Outlast, jak i dodatek to jest tak zwana musisz w nią zagrać przynajmniej raz. No przynajmniej raz musicie w nią zagrać. Według mnie no gra warta. Gra warta świeczki, gra warta czasu włożonego w nią, gra warta po prostu. No po prostu, szczególnie jak chcecie sobie pograć. Po prostu warta czasu, nie? Zarówno pierwsza, jak i druga. Głównej daje tylko ze względu na to, że jest troszeczkę bardziej monotonna, daje no taki ocenę niżej, tak? Ocenę niżej, daje ocenę 8 na 10, tak, 8 na 10, natomiast dodatkowi daje 9 na 10. Tak. Dodatek jest super. Super jest dodatek. Dodatek jest Logiczny bardziej, jest troszkę za krótki według mnie. Można było tą historię wydłużyć, na przykład o kanibala, którym w zasadzie nie wiemy, co się z nim stało. Co dalej z nim się tam działo, nie wiemy, no bo w głównej serii kanibala nie poznaliśmy w ogóle, tylko w zasadzie tutaj poznaliśmy kanibala i takie, co się z nim stało dalej, nie wiem, nie wiem. W pierwszej części mieliśmy właśnie wielkiego koksa, który tutaj też się pojawił przelotnie dwa razy chyba. Nie było pana doktorka szalonego. Nie było, nie było. Czy to minus? No ale no cóż, bywa. No. Będę przedłużał. No nie będę przedłużał. No naprawdę. Gra, dodatek, Outlast bez tego dodatku byłby wybrakowany mocno. Whistleblower, jak tutaj jest napisane, jest naprawdę dobrą grą. Naprawdę dobrą grą i uzupełniają się razem. Jeżeli bym razem miał ocenić te gry, to naprawdę 8, mocna ósemka, 8,5 na 10. Naprawdę uzupełniają się te gry. Są jedna bez drugiej, no nie wyobrażam sobie. Nie wyobrażam sobie, żeby w jakikolwiek sposób jedna była bez drugiej. Nie wyobrażam sobie, jakby ktoś chciał przechodzić po prostu Outlasta głównego bez dodatku, to sobie nie wyobrażam. Coś jeszcze? Bo w zasadzie już powinienem iść spać. No tak, dzisiaj później. Dobra. To by było na tyle. Naprawdę, naprawdę. Dobra, no nic nie wymyślę. Oceny znacie. Polecam do zagrania. Za tydzień dostaniecie coś innego, więc już możecie się przygotowywać. To taka krótsza seria, ale bardzo fajna, bardzo fajna. Więc nie bądź jak Fajka, zostaw pod tym filmem lajka. Nie bądź jak Kuba, nie masz suba, daj suba. Like, subscribe and see ya next time.